Czy kiedykolwiek kładłeś się spać wyczerpany, ale zamiast się zrelaksować, twój umysł był niespokojny, jakby coś było nie tak? Wiele osób zmaga się z tym niepokojem, nie rozumiejąc jego prawdziwej przyczyny. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że pewne nocne nawyki mogą odbierać spokój i niepokoić ducha, sprawiając, że sen staje się trudniejszy i niespokojny. Ojciec Pio, znany ze swojej głębokiej więzi z Bogiem, nauczał, że noc jest nie tylko czasem fizycznego odpoczynku, ale także świętym okresem duchowego przygotowania. Sposób, w jaki udajesz się na spoczynek nocny, może bezpośrednio wpływać na twój wewnętrzny spokój, a nawet na jakość twojego przebudzenia. W tym filmie odkryjesz trzy błędy, których ojciec Pio przestrzegał przed popełnianiem przed snem, ponieważ mogą one zagrozić twojemu spokojowi umysłu, a nawet zrobić miejsce dla negatywnych wpływów. Jeśli chcesz obudzić się odświeżony, z duszą w pokoju i pod boską ochroną, musisz znać te nauki. Sen jest darem od Boga. Po całym dniu wyzwań ciało i umysł potrzebują odpoczynku, ale ten odpoczynek musi być nie tylko fizyczny, musi być także duchowy. Ojciec Pio rozumiał to głęboko i zawsze podkreślał, że noc jest czasem odnowy nie tylko dla ciała, ale także dla duszy. Wiele osób kładzie się spać z napięciem całego dnia, negatywnymi myślami i nadmiernymi zmartwieniami. To nie tylko utrudnia zasypianie, ale także tworzy duchową barierę, która uniemożliwia prawdziwy spokój. Dla ojciec Pio spanie z niespokojnym sercem oznacza robienie miejsca na zakłócenia, podczas gdy spanie w stanie łaski to pozwalanie Bogu na opiekę nad nami w nocy. Ostrzegał również przed niebezpieczeństwami związanymi z pewnymi nawykami przed snem, które mogą osłabić więź z Bogiem i uczynić duszę bezbronną. Sposób, w jaki kończysz dzień, może determinować twój spokój w nocy, a nawet wpływać na to, jak obudzisz się następnego dnia. W tym filmie dowiesz się o trzech praktykach, których należy unikać przed snem, aby zapewnić sobie spokojny i bezpieczny odpoczynek. Jeden. Karmienie negatywnych uczuć. Co chodzi ci po głowie przed zaśnięciem? Czy nosisz w sobie urazę, ból lub frustrację? Jeśli tak, wiedz, że te uczucia mogą niepokoić twoją duszę i powstrzymywać cię przed pokojem, którego pragnie dla ciebie Bóg. Ojciec Pio zawsze ostrzegał przed niebezpieczeństwami związanymi z pielęgnowaniem negatywnych emocji, zwłaszcza przed nocnym odpoczynkiem.
Kiedy kładziesz się spać z ciężkim sercem, twój umysł staje się pożywką dla niepokoju, a nawet koszmarów. Co więcej, uczucia te mogą stworzyć barierę między tobą a Bogiem, utrudniając ci duchową komunię. Ojciec Pio powiedział, że przebaczenie jest niezbędne do osiągnięcia wewnętrznego pokoju. Trzymanie się urazy przed pójściem spać oznacza noszenie niepotrzebnego ciężaru na następny dzień, uniemożliwiając odnowienie duszy. Nauczał, że konieczne jest pojednanie się z innymi i z Bogiem przed odpoczynkiem, aby noc była czasem uzdrowienia i odnowy. Jeśli chcesz spać spokojnie, wypróbuj proste ćwiczenie. Przed zamknięciem oczu odmów krótką modlitwę i przekaż swoje zmartwienia Bogu. Powiedz Mu, co leży ci na sercu i poproś o pomoc w uwolnieniu się od urazy. Ta praktyka nie tylko wzmocni twoją wiarę, ale także pozwoli ci obudzić się lżejszym, ze spokojną duszą. Dwa. Zbyt wiele rozpraszaczy i za mało modlitwy. Żyjemy w świecie pełnym bodźców. Telefony komórkowe, telewizja, portale społecznościowe. Zawsze jest coś, co zabiega o naszą uwagę, nawet w chwilach odpoczynku. Ale czy pozwalanie na rozpraszanie się przed snem pomaga czy szkodzi wewnętrznemu spokojowi? Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie nocnego skupienia. Dla niego noc powinna być świętą chwilą, momentem połączenia z Bogiem, a nie rozproszenia na rzeczy doczesne. Kiedy kładziesz się spać, zaraz po spędzeniu wielu godzin na rozpraszaniu się, twoje serce staje się niespokojne, a twoja dusza oddala się od spokoju, który pochodzi z modlitwy. Ile razy zdarzyło ci się wziąć do ręki telefon komórkowy lub inne urządzenie elektroniczne i stracić poczucie czasu? Ten nawyk nie tylko zakłóca twój sen, ale także okrada cię z cennych chwil, które mógłbyś poświęcić na komunię z Bogiem. Brak modlitwy przed snem pozostawia umysł bez ochrony, czyniąc go podatnym na niepokojące myśli i zmartwienia. Ojciec Pio radził, by przed zamknięciem oczu poświęcić przynajmniej kilka minut na modlitwę. Jest to czas, aby podziękować za miniony dzień, poprosić o ochronę na noc i wzmocnić swoją wiarę. Modlitwa uspokaja duszę i tworzy duchową tarczę, gwarantując głębszy i bardziej regenerujący odpoczynek. Jeśli masz problemy ze snem lub czujesz się niespokojny w nocy, spróbuj zamienić telefon komórkowy na chwilę szczerej modlitwy. Zauważysz różnicę nie tylko w jakości snu, ale także w sposobie, w jaki obudzisz się następnego dnia.
trzy. Kładzenie się spać bez pojednania z Bogiem. Czy kiedykolwiek kładłeś się spać z poczuciem ciężaru na sumieniu? To uczucie, że coś jest nie w porządku, że jest coś do rozwiązania? Wiele osób zmaga się z tym niepokojem, ale niewielu zdaje sobie sprawę, jak bardzo może to wpłynąć na ich duchowy spokój, a nawet zdrowie emocjonalne. Ojciec Pio zawsze ostrzegał, jak ważne jest zakończenie dnia w stanie łaski. Nauczał, że nie powinniśmy kłaść się spać bez uprzedniej prośby o przebaczenie za nasze błędy i niedociągnięcia, ponieważ nigdy nie wiemy, co czeka nas następnego dnia. Kładzenie się spać bez pojednania z Bogiem oznacza noszenie niepotrzebnego ciężaru na czas odpoczynku, robienie miejsca na niepokoje, lęki, a nawet koszmary. Ale jak pojednać się z Bogiem przed snem? Nie potrzebujesz długiego rytuału, ale raczej szczerej chwili refleksji i skruchy. Zbadaj swoje sumienie. Czy w ciągu dnia zrobiłeś lub powiedziałeś coś, co mogło kogoś zranić? Czy oddaliłeś się od obecności Boga poprzez jakąś myśl lub postawę? Jeśli tak, porozmawiaj z Nim w modlitwie i poproś o przebaczenie. Bóg jest zawsze gotowy przyjąć tych, którzy żałują z serca. Inną praktyką zalecaną przez Ojciec Pio jest odmawianie aktu skruchy przed pójściem spać. Modlitwa ta demonstruje pragnienie pozostania w łasce Bożej i dążenie do lepszego życia każdego dnia. Kładzenie się spać z lekką duszą i pojednany z Bogiem nie tylko gwarantuje głębszy odpoczynek, ale także wzmacnia wiarę. Kiedy się obudzisz, poczujesz się odświeżony, wiedząc, że oddałeś swoje życie w ręce Pana. Teraz, gdy już wiesz, które nawyki mogą pozbawiać cię spokoju przed snem, nadszedł czas, aby dowiedzieć się, jak stworzyć nocną rutynę, która wzmocni twoją duszę i zagwarantuje spokojny odpoczynek. Ojciec Pio zawsze nauczał, że noc jest świętym czasem, okazją do połączenia się z Bogiem i odnowienia duchowej siły. Ale jak to zrobić w praktyce? Pierwszym krokiem jest ustanowienie chwili skupienia przed pójściem spać. Unikaj kończenia dnia z bodźcami, które pobudzają twój umysł, takimi jak kłótnie, negatywne wiadomości lub zbyt wiele mediów społecznościowych. Zamiast tego stwórz atmosferę spokoju, przyciemniając światła, słuchając łagodnej muzyki i przygotowując swoje serce do odpoczynku. Następnie poświęć kilka minut na modlitwę i refleksję. Ojciec Pio zalecał, by przed pójściem spać dokonać krótkiego podsumowania dnia.
Zadaj sobie pytanie, czy żyłem dziś zgodnie z wolą Bożą? Czy uczyniłem dobro bliźniemu? Czy podziękowałem za otrzymane błogosławieństwa? Taka refleksja pomaga kultywować wdzięczne serce i poprawić to, co wymaga poprawy następnego dnia. Kolejnym istotnym krokiem jest praktykowanie przebaczenia i pojednania. Jeśli coś cię dręczy, przekaż to Bogu i poproś o mądrość, by sobie z tym poradzić. Przenoszenie urazy do łóżka tylko podsyca zmartwienia i uniemożliwia duszy prawdziwy odpoczynek. Na koniec odmów modlitwę poddania się, oddając swoją noc i swoje życie w ręce Boga. Modlitwa do świętego Michała Archanioła lub prosta prośba o ochronę może wiele zmienić. W ten sposób będziesz spać spokojnie, wiedząc, że jesteś pod Bożą ochroną. Teraz, gdy znasz już te kroki, zakończmy specjalną refleksją na temat tego, jak duchowy spokój przed snem może odmienić nie tylko twoje noce, ale całe twoje życie. Kiedy przygotowujesz się duchowo do nocnego odpoczynku, nie tylko poprawiasz jakość swojego snu. Przygotowujesz swoją duszę na nowy świt, bardziej spokojny i połączony z Bogiem. Wpływ tego spokoju wykracza poza noc. Odbija się on echem w następnym dniu, a co za tym idzie w codziennym życiu. Kiedy obudzisz się po spokojnej nocy, z duszą oczyszczoną i ponownie połączoną z Bogiem, poczujesz się odświeżony i w wyjątkowym nastroju. Regenerujący sen nie tylko leczy ciało, ale także wzmacnia ducha, zapewniając poczucie spokoju i równowagi, które bezpośrednio wpływają na energię i produktywność w ciągu dnia. Co więcej, duchowy spokój, który kultywowałeś w nocy, daje ci inne spojrzenie na codzienne wyzwania. Stawiasz czoła trudnościom spokojniej i pewniej, wiedząc, że Bóg jest po twojej stronie i że nawet w przeciwnościach losu czuwa nad tobą. Ojciec Pio ze swoją głęboką, duchową mądrością nauczał, że wewnętrzny pokój zaczyna się w sercu i znajduje odzwierciedlenie w postawach, słowach i wyborach życiowych. Dobry nocny odpoczynek to dopiero początek cyklu odnowy, który może odmienić twoje życie. Doszliśmy do końca rozważań na temat tego, jak zagwarantować sobie spokojną noc dzięki praktykom nauczanym przez ojciec Pio. Wprowadzając w życie nauki o tym, jak ważne jest niepodsycanie negatywnych uczuć, unikanie niepotrzebnych rozproszeń i dążenie do pojednania z Bogiem, możesz odmienić swoje noce, a w konsekwencji całe swoje życie. Pokój, którego szukamy, zaczyna się w sercu i znajduje odzwierciedlenie w sposobie, w jaki przygotowujemy się do odpoczynku.
Kiedy kultywujemy spokojną duszę, nasz umysł odpoczywa w spokoju i jesteśmy błogosławieni regenerującym snem. Ojciec Pio wiedział, że prawdziwy pokój pochodzi od Boga i że oddając Mu nasze zmartwienia i smutki, możemy odpoczywać z ufnością i wiarą. Uczyń więc swoją noc świętym czasem modlitwy i refleksji i pozwól, aby Boży pokój wypełnił Twoje życie, odnawiając Twoje siły i wzmacniając Twoją wiarę dzień po dniu.